Firma Ampol Tours prezentuje wycieczkę od wschodu do zachodu Stanów Zjednoczonych. Wyjazd z polskim pilotem przewodnikiem. szesnaście dni, największe kaniony, parki i miasta. Od maja do października dwa razy w miesiącu. Zajrzyj na stronę w w w kropka ampolinc kropka com, aby sprawdzić daty i dowiedzieć się więcej. Przygoda Twojego życia czeka na Ciebie. w w w kropka ampolinc kropka com. Dzwoń sześć zero dziewięć sześć cztery siedem dziewięć zero pięć cztery.
Na pięciolecie Radio Rampa pozdrawia i życzy następnych pięciu dobrych lat skromny, niepozorny Tomasz Adamek.
Witam, Tomasz Adamek w studiu Radio Rampa po raz pierwszy i po kilku latach, także dziękuję za wizytę. <laughs>
Cieszę się bardzo, że mogę odwiedzić Was, Brooklyn. Dawno tu nie byłem i mam nadzieję, że nie ostatni.
Też mam taką nadzieję. dwa tysiące siedemnasty rok rozpoczęliśmy. To będzie ważny rok zawodowo dla ciebie. Czy wracasz na ring w kwietniu? Parę rzeczy chcę wyjaśnić w tym wywiadzie.
Mam,
Mhm.
jakie są propozycje? No, konkretów jeszcze nie ma. Ludzie z Polski szykują dla mnie jakąś walkę na powrót, by zakończyć w dobrym stylu, by kibice nie pamiętali, że no Adamek wygrywał, ale przegrał.
Mhm.
Chociaż to do końca nie była moja jakby wina, bo to sędzia wtedy popełnił błąd, który też mnie, nie powiem, że nie lubi, no ale który nie jest po prostu moim przyjacielem, no ale takie rzeczy się zdarzają. Dlatego chciałbym jeszcze wejść do ringu i, i pokazać, że potrafię dalej mimo czterdziestego roku życia walczyć i, i zwyciężać.
Wspomniałeś o tym, jak często w tym sporcie zależy wiele od ciebie, a jak często są takie sytuacje, czy zdarzyły się u ciebie, że miałeś ten niedosyt, bo wiedziałeś, że to nie była do końca twoja wina, że było coś być może niesprawiedliwie przeprowadzone.
No chociażby ostatnia walka, no przecież tam nie było tak, żebym był odesłany do narożnika.
Mhm.
Ja powiem wcześniej, wcześniej walka, na pewno pamiętasz, z Walkerem.
Mhm.
Tam gdyby mnie sędzia odesłał, by nie było protestu. No przecież tam na siedem stawałem i, i, i wygrałem walkę, tak? No bo ta, ta, tacy są wojownicy. A że ktoś cię odsyła, bo stwierdził, że się nie nadaje, no to znaczy, że to... Gdyby to nie był Polak, to bym może jeszcze powiedział, no nie lubi mnie, ale że polski taki sędzia, ja powinienem, gdybym był we władzy sędziowskiej, bym mu zabrał licencję do końca życia. No i podejrzewam, w Ameryce by się to stało.
Ale wiesz, jak to jest czasem, że Polak Polakowi wilkiem.
Mam wielu zwolenników, których pozdrawiam i którym dziękuję za kibicowanie, za przychodzenie na moje walki, ale mam też wielu przeciwników, którzy, co po niektórzy mówią, że dość zarobiłem, bo siedzieć w domu na emeryturze, ale no tacy są ludzie.
Mhm. Mhm.
Zawiść nie zna granic i ona, ona jest, była i będzie.
O tych pieniądzach chcę powiedzieć, bo teraz jak pojawiły się informacje, że wracasz, to mówią, że wraca, bo potrzebuje pieniędzy.
Nie, pieniądze mam, Bogu dziękować. Mam rodzinę, Żona, dzieci.
Mhm.
Tych wojen, które stoczyłem, poinwestowałem w nieruchomości, także ja jestem finansowo okej. Ja wracam, bo, bo nie chcę kończyć kariery na przegranej, choć żona protestuje i codziennie jakieś są takie, nie to, że nie powiem, że kłótnie, ale przegadywania. Przestań, mówi, ja teraz już podjąłem pracę, ty musisz, jest pielęgniarką i mówi, ty musisz wozić młodszą córkę do szkoły, ty teraz jesteś, mówi, w domu, jakby pracujesz za mnie. Jakoś jest ten niedosyt po, po porażce i chciałbym wrócić w dobrym stylu, zakończyć, wygrać i zakończyć karierę, no bo niestety tych wojen stoczyłem wiele i ale myślę, że, że jeszcze potrafię siebie wykrzesać trochę i zobaczymy, czas pokaże, no bo jakieś tam propozycje są i nie chcę za dużo mówić, no bo, no bo jeszcze nie ma nic złożone, ale, ale są ludzie, nad tym pracują.
Ale kiedy będziemy wiedzieć? Czy możesz powiedzieć? Kiedy będziemy wiedzieć?
Ja myślę, że to na przełomie pewnie styczeń, luty, jeżeli, jeżeli wszystko dobrze będzie się składało, to, to, to wtedy będzie informacja.
Czy zmieniasz trenera? To było następne plotka. Tak czy nie?
Trudno odpowiedzieć. To wszystko jest teraz w toku i zobaczymy.
Mhm.
Ktoś tam to przy, przygotowuje całą galę. Tu nie chcę nazwiskami rzucać, więc czas pokaże.
A mówili Zimnoch, Diablo, czy Wawrzyk, czy jeszcze całkiem ktoś inny?
Nie, nie, nie. Na pewno nie, nikt nie z Polski.
Mhm.
To sto procent i, i zobaczymy, gdzie to będzie. Czy do tego dojdzie. Mam nadzieję, że tak. Czas pokaże. Znaczy pewne, powiem ci, pewne, pewne jest na pewno, pewne jest na pewno, że wszyscy umrzemy.
Chcielibyśmy, po prostu chcielibyśmy. No, to jest emocje, które tęsknimy. <laughs> To jest taka odpowiedź.
A czy będzie tak, czas pokaże.
Jak zaprosiłam Tomka do studia, zapytałam, czy gwarantuje, to powiedział właśnie, że gwarantuje, że tak się stanie, że wszyscy kiedyś umrzemy. Więc, ale dojechałeś.
I mamy, i mamy, i spotkamy się w niebie.
Ale dojechałeś do nas.
Taką nadzieją żyjemy i zobaczymy, czas pokaże, bo nie wiemy, co jutro przyniesie, tak?
Dziękuję. A rozmawiamy o innych bokserach, czy nie?
Znaczy, ja mam wielu przyjaciół, kolegów i życzę każdemu polskiemu pięściarzowi sukcesów i, i szczęścia, no bo to niestety trzeba mieć szczęście.
Mhm.
Bo...
Ale obserwujesz teraz na pewno.
Znaczy aż tak bardzo może nie, no bo jesteśmy w Stanach tutaj, no wiesz,
Mhm. Artur Szpilka jest tutaj też. Co sądzisz o tym, co on teraz prezentuje?
no tak na...
Miał walki w Nowym Jorku.
No wiesz, no walkę przegrał, przegrał, miał jedną szansę, no przegrał ten, no taki jest sport, no jest, był gorszym i oby tylko był zdrowy, no bo te nokauty to są, są to trudne dla, dla boksera i, i ja mu życzę, bo, bo znamy się, żeby się odbudował i, i żeby wygrywał, zarobił pieniądze, no bo ta kariera, jak powiedziałaś, trwa bardzo krótko.
Pamiętamy, że też nie, nie do końca szczęśliwy. Mhm. Mhm. Tomek zawsze tak przyjacielsko, zawsze tak dobrze.
Znaczy, nie, znamy się, no bo zawsze było, no bo ja jestem katolikiem i jakbym był zazdrosny, to znaczy bym, by tu diabeł rządził, no a zazdrość to jaki to jest główny grzech, tak?
Ty zawsze dobrze życzysz. Mhm. A były takie sytuacje, rozmawialiśmy trochę Polak Polakowi wilkiem, że masz komuś coś za złe w tym polskim rynku, czy to bokserskim, czy twojej przeciwnicy, że Że właśnie miałeś za złe, że ci przeszkadzali może, czy tutaj w Stanach już...
Więc Znaczy przeciw... Nie, może przesz, przesz, przeciw może nie.
Mhm.
Raczej już tam z Polakami żyję dobrze. Kumpl, mam wielu kumpli. Może promotorzy niektórzy w Polsce byli zawiśni i nawet jak gdzieś tam informacja doszła, to jeden pan, już nie chcę wymieniać nazwiska, e, e, powiedział, że powinienem siedzieć w domu na emeryturze, bo, bo zarobiłem pieniądze, e, mam czterdzieści lat, a dać miejsce młodym, ale no, młodych na razie nic nie widać, więc starego Adamka chcą wskrzeszać, by, by dalej walczył. No, także czas pokaże.
Mixed Martial Arts, czyli M M A. Teraz Joanna Jedrzejczyk, Polka nasza, robi taką trochę furorę właśnie. To jest inny trochę rodzaj tych sztuk walki, ale czy to śledzisz dobrze?
Bardzo dobrze. Nie, nie, nie. Czasami oglądam.
Mhm.
No, nie, wolałbym, żeby kobiety miały inne zajęcie. Akurat no, te, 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 czy pięściarz, boks, czy, czy, czy U F C, no, to takie mówią, są, mówię, kobiety, ale już takie pół kobiety.
Mhm.
Każdy wybiera swój sport, swój, swój sposób na życie. Ja tam życzę jej samych sukcesów.
Mhm.
Oby zakończyła karierę zdrowa, bo to jest najważniejsze, czy, czy pięściarstwo, czy, czy U F C. No niestety są nokauty i są nieraz i umierają ludzie na, na, na tym ringu, czy na macie i tego nie chciałbym nigdy widzieć.
Mhm.
Także ja stoczyłem tyle walk, jestem zdrowy, pamięć mam dobrą, Bogu dziękować. Tego życzę każdemu pięściarzowi i wszystkim z U F C.
czterdzieści lat skończyłeś i co? Bo mówi się, że życie zaczyna się pod czter- po czterdziestce. <laughs> Czujesz tą różnicę?
Sądzę, akurat w wadze ciężkiej to, to nie ma wiek w ogóle żadnej tam granicy.
Mhm.
To mówią, że najlepsze lata trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa. Oczywiście też już wojen wiele stoczyłem, wyboksowany trochę jestem, a aczkolwiek tak jakoś czując teraz, jak biegam sobie, na siłownię chodzę, to nie czuję tych, tych lat.
Mhm.
Dlatego, że no, człowiek dobrze je, yy, prowadzi się, stara się prowadzić sportowo, to on może tych lat nie widać i nawet jak zacznę trenować tam po, po trzech, czterech tygodniach, to nikt mi nie daje czterdzieści lat.
To prawda, niezmiennie dobrze wyglądasz.
To żona, żona do mnie mówi, teraz nie wyglądam korzystnie, bo jestem akurat przeziębiony, ty żyjesz bez stresu, nie masz siwych włosów, ja jestem cała siwa, mówi.
<laughs>
Mówi, no tylko być takim jak ty. No.
Ale było tak, że być może ona się stresowała dużo bardziej, jak ty walczyłeś niż ty?
Masz stres ogólny to już, czyli masz to w sobie, jesteś słaby psychicznie, no to nigdy nie będziesz mistrzem. A możesz walczyć walki te podrzędne, ale na najwyższym poziomie przegrasz, no nie wytrzymujesz psychicznie napięcia, bo jest to wielka presja.
A miałeś taki moment? Że teraz mógłbyś powiedzieć, że widziałeś wtedy, że, że już było dużo stresu.
Znaczy nie, no nigdy nie, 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 nie było tak, żebym wchodził do ringu i bał się. No to mhm. tam wtedy lepiej nie wchodzić, bo widziałem takie niektóre walki, Chociażby walkę mojego ostatniego przeciwnika, który wszedł do ringu. Ja powiedziałem, mówię, jest walka przed czasem. On już tą walkę przegrał, zawsze do ringu. No. Ja tam wygrywałem te, te siedem osiem rund i przegrałem, ale nie miał tego strachu, walczył jak wojownik, a w tamtym przypadku, w tej ostatniej walki z tym, ja już mówiłem do kolegi, zobaczysz, będzie krótka piłka, no bo on po prostu wszedł przegrany. A jak taki do ringu wchodzisz, to tam nie wchodź, bo naprawdę no ciosy niektórych gości ważą i może się stać krzywda, możesz nawet zginąć w ringu, no to nie są żarty.
A jak jest poza ringiem? Czy możesz nam powiedzieć, czy też potrafisz ten stres tak opanować? Bo powiedziałeś, że boisz się żony.
No to, no to trzeba szanować, szanować trzeba i słuchać.
<laughs> Ale to jest, nie wierzę. <laughs>
No dobrze, mam swoje, każdy ma swoje jakieś tam y, słabsze strony, lepsze.
Mhm. Ale jest coś, co cię przeraża poza ringiem?
Nie, nie, no my żyjemy normalnym życiem, jako mąż i żona, dzieci wychowujemy normalnie.
Mhm.
Jest dyscyplina w domu, bo ja jestem ojcem surowym, ale tutaj tak jakoś są podzielone pewne rzeczy, tam żona tam bardziej szkoły, to ja pilnuję bardziej tutaj, co się dzieje tutaj finansowo, także no co, trzeba się podzielić, no nie ma u nas w domu na przykład, że jest tam niedziela czy jakieś święto do dzieci, dzieci mówią, że nie idą do kościoła, no bo ja mówię, ja tylko je, powtarzam raz, tak po góralsku, jedziemy, no i nie ma dyskusji, czy to córka ma tam, będzie miała dwadzieścia lat, czy młodsza szesnaście, no to nie ma dyskusji, dwa razy nie powtarzam.
Mhm. Jest taki trudny wiek się zaczyna, albo już trwa. Ja też jako dziewczynka, to no nie tak dawno było, pamiętam.
No, no ale no, gdybyś miała ojca Adamka, to byś tego czasu nie miała.
<laughs> Ale miałam dobrego, zobacz, wyrosłam. <laughs> Ale co to znaczy, jakbyś miała ojca Adamka, to byś nie miała czasu?
Bo ja jestem ojcem dobrym, ale surowym. To każdy, kiedyś to powiedziała Roxana jeszcze w Polsce w szkole, jaki jest tata. Dobry, ale surowy. No bo trzeba trzymać zawsze rękę na pulsie, no bo niestety no dzieci można łatwo rozpuścić, a potem no możesz ich nie zatrzymać.
Mhm. A jaki ty byłeś, jak miałeś tak dwadzieścia lat? osiemnaście, siedemnaście, szesnaście?
No łobuz.
Łobuz?
No nie miałem ojca, to troszeczkę pewnie brakowało ręki ojca.
Mhm.
Mama nieraz mówiła, aby ojciec żył. Jakbyś dostał. I to nie, tata nie bił ręką czymś tam, jak chycił jakiś kij i, i siostry potwierdzają, że tak strzelił w tyłek, to pamiętały długo, także tata był też ojcem surowym. Nie żył długo, no bo trzydzieści pięć lat zginął. Ojca nie pamiętam, ale, ale mimo, że miałem niecałe dwa latka, bo do mojego klapsa nie jednego dostałem, także wyrosłem na ludzi.
No wyrosłeś na ludzi, jak to się mówi, tak?
Bogu dziękować.
Ty zainwestowałeś pieniądze mądrze. Jest wielu sportowców, którzy, którym uderza sodówka i po prostu wydają i kończy się kariera. Boks jest przecież takim sportem, że ta kariera nie trwa wiecznie.
Tak.
Ty jednak jesteś dobrym biznesmenem też.
No Bogu dziękować, no bo można pieniądze łatwo stracić.
Mhm.
No to
Nie miałeś takiego szaleństwa, które, wiesz...
żona krótko zawsze pilnowała, ta moja połowa i mówi, Tomek wyszedł na ludzi. No. Gdybym nie był pewnie żonaty, to bym pewnie hulał, a tak dom, rodzina.
Pani Dorota, potwierdzam, wyjątkowa kobieta, także...
A mówią, a ostro, ostro.
Uuu, a wygląda niepozornie.
No właśnie, dlatego takie są najgorsze.
<laughs> Ona waga ciężka by była, gdyby tak z wzrokiem wystarczy, że spojrzy.
No myślę, że tak.
<laughs> Pozdrawiamy bardzo serdecznie córki, panią Dorotę. Jesteś u nas w tym roku, my obchodzimy swoje pięciolecie. Jak ty byłeś pięć lat już na ringu zawodowym, to był dwa tysiące czwarty rok i z moich informacji wynika, że miałeś wtedy walkę z Abdulem w Warszawie i z Dżabrajlowem i to była walka w Finlandii. To był piąty rok twojej działalności zawodowej. Czy ty pamiętasz na przykład, że odliczałeś sobie w ringu jestem pięć lat na ringu zawodowym?
Nie, nie, ten czas tak szybko biegnie, że to nawet nie ma, no to nie ma kontroli, bo to jest ta wa- walka, roztrenowanie, trening, trening, znów walka, także ten rok za rokiem tak szybko biegnie, przecież my jesteśmy osiem lat w Stanach, także no, no co tu dużo mówić.
Mhm. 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 Byłam ciekawa, czy masz właśnie jakieś dla nas spostrzeżenia, bo tak pięć lat się obchodzi hucznie, mówi się, że jak wytrzymasz pięć lat w tym, co robisz zawodowo, to już pójdzie później, że jakoś te wszystkie przeciwności się dzieją do piątego roku. Mam nadzieję, że powiesz mi, że tak, do piątego roku, a później już jest z górki. <laughs>
Znaczy na pewno, na pewno nie ma, jakby nie ma biznesu, czy to sport, czy, czy radio, czy, czy telewizja, żeby było pięknie. Zawsze są górki, zakręty, no ale jak się ma twardą, nie chcę powiedzieć co twardego, no to da się przejść wszystkie nawet przeciwności i trudy.
Mhm.
A ty jesteś, patrzę, kobietą twardą, na pewno mąż wykonuje dobrze polecenia, więc myślę, że następne, że następne pięć lat będzie...
<laughs> Czyli mamy klucz jednak do sukcesu. <laughs>
Tak jest, no rzeczywiście ja tu rozmawiam z szefem teraz. E, Więc myślę, że za pięć lat znów spotkamy się.
Jak nie walka, czy jeżeli będzie, to co po walce? Bo to jest następne najczęściej zadawane pytanie do ciebie, ja wiem o tym, ale...
Znaczy, znaczy jakieś tam propozycje są zawsze, no trudno tu teraz tu gdybać i mówić, bo, bo sam jeszcze dokładnie do końca nie wiem.
Mhm.
Na pewno no walka jest do końca życia, no bo jest, masz żonę, a z, z żoną, a z żoną jest walka, czy to poniedziałek, czy niedziela, zawsze są, wiesz, jak to w domu, ale nie się oczywiście żartuję.
Wracamy do domu. <laughs>
Na pewno coś będę robił, nie wiem, propozycji tam jest wiele. Na pewno nie chciałbym zostawić rodzinę. Polityka też mnie bardzo lubi. Ludzie z, ludzie z polityki, no tylko jest problem, no bo po prostu no, trzeba było siedzieć w Polsce.
Lubicie, a ty lubisz teraz politykę? Aha. Mhm.
Rodzina tutaj, no nie chcesz, po co to rozbijać, jak jest dobrze. Na pewno jakieś tam zajęcie sobie znajdę. Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, jeżeli chodzi o boks. Myślę, że wkrótce się dowiemy, co będę robił. A tak naprawdę, jak chcesz powiedzieć, Panu Jezusowi, co będziesz robił, to lepiej nic nie mów, bo on się, bo się śmieje wtedy, tak?
I się będzie śmiał. Dokładnie.
Także poczekajmy, pożyjmy, zobaczymy.
Dziękuję ci bardzo. Tomasz Adamek był naszym gościem.
Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.
Obiecuję, że nas odwiedzisz wcześniej niż za trzy lata.
Yy, myślę, że tak.
Mamy to nagrane. Dziękuję. <laughs>
Pozdrawiam.